We came back to find our home on fire. We came back to find unwelcome guests. We came back and we tried to live. Times were hard, but we found a way. A way to escape, to hide, to survive. We hid in the shadows. We used what we could find. We scavenged. We crafted. We did what we could to live. Now there is hope. Now we are united. Now we are the first brick in the resistance. And we are building back our resources, allies and neighbors in arms. Because what is coming is not a skirmish, it's a war.
Hej, witajcie, z tej strony oczywiście Marcinek. Witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Pierwszy dzień nowego roku, słuchajcie. No, życzę wam oczywiście szczęśliwego nowego roku. Wiem, że wczoraj składaliśmy sobie nieraz życzenia, no ale wejdźmy w ten nowy rok z takim mocnym gamingowym przytupem. No i postanowiłem właśnie odpalić odcineczek z Generation Zero. Wraz ze mną jest tutaj Józef. Józefie, przywitaj się, siemanko.
Siemanko.
Tak, no i będziemy sobie, słuchajcie, grali taki, no nie dosyć długi ten odcineczek, ale troszkę sobie pogramy. No wczoraj mieliśmy live'a sylwestrowego. Fajnie spędziliśmy ten wieczór, fajnie, że gdzieś tam byliście. Aktywność zawsze mogłaby być większa, ale nie narzekajmy, było i tak super. No i co? Lecimy. Powiem wam, że chwalę ostatnio grę, też do Józefa przed chwilą mówiłem, no bo odbugowali chyba przeciwników, nie Józef? No bo sam zgodzisz się ze mną, że jak latamy, już wczoraj nawet na tym live jak graliśmy, no to mogliście zauważyć właśnie, że było dużo czołgów, a dużo dronów takich tych ulepszonych, jak ja to już chciałem określenie wymyślić na nich, syn żeńca, nie?
No chyba tak.
No bo żeniec gdzieś tam też się podświetla na czerwono, tam Józef mówił, jakie są różnice według niego, ale ten, no kontury mają podobne, takie czerwone, no i kurde, to mnie cieszy, bo gdzieś tam W trakcie się denerwujemy, nie mogę go zniszczyć, nawalam bazuką i tak dalej, ale w końcu mamy co robić, nie? Bo jakby wiecie, się nagle można by było go tak o, w sekundę rozwalić, no to co? Później już nie byłoby roboty, także twórcy widać, że coś poprawiają, coś myślą. Zaczęliśmy tutaj w tej najpopularniejszej stodole. Jak widzicie, jestem tutaj z moim pieskiem, no i chcę założyć, już założyłem właściwie ten pancerz od Józefa, który mi dał ostatnio, to już dawno, zapasy te na drugą gwiazd, na dwie korony, mimo że tutaj Józef ma trzy, to ja jeszcze działam, bo ostatnio w tym zakresie, ponieważ ostatnio na polu walki dziwiłem się, dlaczego mi piesek pada, nie? A ja po prostu pancerza nie zakładałem i chyba Józef pancerz, ty się bardziej znasz na tym, można założyć tylko przy tym stanowisku, tak?
Tak, tylko przy stanowisku założysz.
No dobra. Józef już ma lepsze te pancerze. Mi jeszcze troszkę brakuje, nie mogę tam... Chociaż ostatnio widzieliście, dostałem fajne wyrównanie, nie? Na tym sylwestrowym live'ie to sobie coś tam ulepszyłem, ale jeszcze nie mam tych takich lepszych. Ale nie narzekajmy, piesek jest fajny. No i dobra. Co ja tu jeszcze muszę zrobić? Właściwie to wszystko mam ogarnięte. Zbieram takich potrzeb na ten nowy rok, no to zbieram te kompensatory, te takie tłumiki, mi się gdzieś tam to przyda. Mile widziane na 5 gwiazdek. No i co tam, Józef, u ciebie? Jak tam pierwszy dzień nowego roku?
Tak jak i przed.
Jakie odczucia?
Nic się nie zmieniło.
Nic się nie zmieniło. Dobra, idę do Józefa, gramy u Józefa na sesji. A lecimy. Zapraszamy oczywiście na Discord. Wbijajcie, gramy w różne ciekawe produkcje. Dobra, Józef tutaj, ale czemu ta baza ci się pali? Ja pierdzielę.
No bo była atakowana.
Wszyscy tutaj, bo
Muszę co nieco teraz ponaprawiać.
była atakowana. Dobra. No dobra, no to co, to może ją obronimy czy coś?
Już jest po obronie.
Aha, dobra. No to chodź gdzieś w teren, tak żeby na tym odcinku widzowie mieli trochę, że tak powiem, atrakcji. O kurde, ale mi zlagowało, myślałem, że mi dostanę crasha. Dobra, tu jakiś byk leci. Chodź Józef, lecimy. Bierz swojego tego ducha, czy jak on się tam nazywa.
Ja tu muszę sobie ten broń zmodyfikować bardziej.
A. Jakie tam bronie?
A nie.
Jakie tam bronie masz znowu?
No wszystkie, jakie chcę.
A. No dobra, to ja
Wszystkie, jakie chcę, jakie potrzebuję.
idę gdzieś już w teren. Dogoń mnie jak najszybciej. Ja idę coś tutaj obczaić.
Okej.
Dobra. Tutaj mamy jakiś płocik. No i zobaczymy, jak to tutaj, jak to tutaj wyniknie. Okej. Ale wczoraj naprawdę było mega na tym live'iku. Idę wzdłuż tutaj tego płotu, gdzie my jesteśmy. Tu jest jakaś ta. Aha, bo to jest ten płot koło lotniska, nie?
No.
Dobra, idziemy.
Ja zaraz cię dogonię, bo tu już kończę.
Gdzieś tutaj dziura powinna być, ale nie widzę tej dziury. Chyba latarkę włączę. Nie to, Jezu. W każdej grze jest inaczej troszkę. Dobra. A ja mam tutaj miejsce spoczynku, jakaś misja. Oczyść farmę Ruskel z przeciwników. Jakaś chyba twoja. Dobra.
Dobra, to mam.
Kurde, nie ma tutaj nigdzie dziury. Ja pierdzielę. O, jest, mamy tutaj dziurę w końcu w płocie. No to idziemy. Lecimy dalej. Kurde, coś mi znowu przycięło. A u ciebie tam nie ma żadnych wrogów?
Nie, nie ma. Jest czysto.
Tutaj do mnie. O, byk jest.
Już kończę tutaj.
No co ty tam robisz?
No, modyfikuję jedną broń, którą często korzystam.
A.
Bo już powiększyłem pojemność magazynku, a teraz ulepszam na złoto przebicie pancerza.
No. Kurde, dostałem. Tutaj byk jest jeden. Łupieżca z Arnholm Banor.
O kurde. To ładnie się tam bawisz.
No. Najlepiej było, jakbyś tutaj przyleciał. Dobra, moja zjawa walczy, jak widzicie. No ten pancerz jednak dużo daje, nie? Co by nie powiedzieć, to... Kurde. No i zginąłem. Dobrze, że mamy zapas tych strzykawek z adrenaliną.
Dobra, lecę do ciebie. Czekaj, gdzie ty jesteś? A, w tamtą stronę.
Tutaj idź wzdłuż tego płotu tego. Ja tam szedłem chyba, kurde, z prawie kilometr. Tam wzdłuż tego lotniska, nie?
No.
Dobra, ja tu walczę.
O kurde! Bomby podkładają. No i to jest akcja, drodzy widzowie. Jeżeli chcecie z nami takiej akcji, to musicie kupić grę, musicie dobić do nas, jakoś się tam zgadamy, nie Józef?
No.
Dobra. Ale mnie prują tutaj cały czas. Aż się pali mi ubranie. Dobra. A ja tutaj lecę, bo to jest kolejny płot. Będę tutaj wzdłuż tego płotu leciał. Okej. No dzisiaj będzie taki krótszy odcinek, słuchajcie. Z reguły to wiecie, robimy takie po 30 minut. 40 czasami wychodziło, a 50 to jest rekord. Dobra, widzę, Józef już zasuwa do nas. O, i zabili.
Już
Ty, ale co tu robią te średniaki z wyspy?
bo ja wiem.
Pełno jest ich tutaj. Kurde. Dobra, biorę HP piątkę. Będę z HP piątki strzelał. Ready. No kurde, ten byk mnie tutaj... Aj, coś mi się na Steamie włączyło, kurde. Dobra. Ale tutaj jakbyś wchodził, jakbyś szedł koło mnie, to uważaj, bo tutaj gdzie ja jestem koło płotu,
Mhm. Ja jestem koło płotu i szukam dziury.
miny porozstawiali, wiesz? Miny porozstawiali, te byki porozstawiały.
Ja na razie dziurę szukam w płocie.
O, upieszca, upieszca, upieszca. Nie, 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 nie.
O, dziurę. Szkoda, że to nie jest jak w GTA, rzucisz granat i płot się rozwala.
No. Nie. No taką czekoladką jakbyśmy wyrzucili, kurde. Się od razu przejście zrobiło. Dobra.
Rakieta zwykła by wystarczyła też.
Bardzo szybko tutaj tracę życie, kurde. Tego byka trzeba zlikwidować jakoś. A tu drugi się pojawił. O, tego rozwalić. O, ale patrz, jak chciał przybiec, widziałeś? Jak podskoczył? I te drzewa mu zablokowały. Dobra, rozwaliliśmy. Nie, jest już.
Przeżyje. Kurde, te pajączki tutaj wypuścił. Gnoje jedne.
Kleszcze.
Dobra. Widzisz tutaj, gdzie ty szedłeś, to też rozstawili pole minowe. Burza duch, chyba twój nie żyje, mój też nie żyje.
Kurde, już nie żyję.
Spróbuję swojego podnieść.
Kurde, nie mam jak go podnieść.
Dobra. Nie, podchodzisz i R naciskasz.
No tak, tylko że ja nie mam już zestawu naprawczego.
A, nie masz.
Nie mam, skończyły mi się.
Dobra. Kurde, koło dwóch byków jestem.
<laughs> Jednego wyłączyłem.
No. Tam jeszcze te, zniszczyłeś te kleszcze?
Tak.
Dobra. Dobra. Poszedł.
Dobra, jeden siadł.
A nie mogę podnieść nic, bo... Magazynek do N65. 5 na 5 koron. No znowu mi pieska zabili. Czemu? Dobra, apteczkę, lecz się Marcin, lecz.
Kurde, nie trafiłem.
Patrzę, on, kurde, dzisiaj coś dużo rozrzucają tych min. Wczoraj jak graliśmy, nie? To nie było takich tych min za bardzo.
No.
Nie byli skorzy, żeby to tak rozrzucać. Dobra. Chyba tylko jeden byk został, nie?
Tak.
O, znowu mi zjawer. O kurde. Palili. No znowu. 4 razy podnoszę mojego towarzysza. Dobra, teraz tą bazukę wezmę. Dobra, ja go wyłączę może. No nie, palę się.
Też się palę.
Dobra, wyłączony. Walcie, ja będę go wyłączał.
Ale zjawa się teraz działa. Ale co? To jest z nim tak nie tak, że nie mogę go wyłączyć tak bardzo.
Nie wiem.
No zobacz, wyłączam go niby, nie? I po chwili...
No. Za szybko wstaje.
On zrobił jakiś taki atak mega. Nie wiem. Czekaj, ja spróbuję z wielozadaniówki. O! Rozwaliłeś?
Dobra. Nie.
Nie.
Kurde, już myślałem, że rozwaliłem go.
Musimy pomścić moją... A twój żyje? Też nie żyje.
Nie.
Wielozadaniówki spróbuję. Nie, nie. Ale on taki zrobił atak jak Songo. Pamiętasz w Dragon Ballu kiedyś jak Songo robił?
No.
Tak, że w pobliżu takie podpalenie, nie? Giń. Czekaj, kurde. Wieżyczkę jedną rozstawię, albo dwie. Trzy wieżyczki rozstawiłem. No! Na minę. Najechałem.
Pierdziele, mocne bydle.
No. Dobra.
O, wreszcie.
Dobra. Co on tam ma ciekawego?
Ja mam same mniej.
Karabin maszynowy piechoty KVM 89 na 5 koron.
O kurde.
Chcesz?
Ja mam tą snajperkę PVG 90 na 6 koron.
Ty masz ten? Na samoczynny karabin piechoty na 5 koron?
Nie wiem, zaraz sprawdzę, ale to wezmę.
Ja wezmę, jak coś to sobie rozmontujesz. Znowu nas ktoś atakuje. Nie, wieżyczki do kona walą. Tutaj byk jest, kolejny, zobacz.
Nie widzę.
Tu za płotem.
No, nie widzę właśnie tego byka. Widzę, że w coś walą, ale nie widzę byka.
Kurde, o, poszedł. Dobra, poszedł spać. Kurde. Poszedł spać, dobra. Jak tutaj przejść?
Gdzie dobra.
Jest tutaj dziura gdzieś, Józef, żeby szybko przejść? Coś?
A jaki fajny karabin mam.
KVP5, ale to na 5 koron, tak? Czy na ile?
Wejść. To jest ten...
Dobra, słuchajcie moi drodzy, dzisiaj taki krótszy odcinek, będę powoli kończył ten odcinek gameplayowy z Generation Zero. Fajnie było zacząć ten nowy rok właśnie z takim mega przytupem, z mega emocjami. No i tak wam mówiłem, Generation Zero się troszkę poprawiło. Twórcy zadbali o to, żeby na tych mapach, na tej właściwie jednej mapie pokazywały nam się różni przeciwnicy, tak jak to było wcześniej, bo wydaje mi się, że ten okres taki listopad, październik był troszkę zbugowany, co mnie bardzo cieszy, jak widzicie tutaj zrobiliśmy spustoszenie, ale Józef chyba zgodzisz się ze mną, że ten ostatni byk tutaj był naprawdę trudny. Nawet jak odpaliłem te moje wieżyczki, to chwilę to zajęło, żebyśmy razem wspólnie z wieżyczkami unicestwili tego wroga, pokonali definitywnie, nie?
No. No. No było.
No więc właśnie, ale jest przynajmniej co robić, takie są plusy. Dobra, no to tak jak mówię, słuchajcie, kończymy nowy rok super rozpoczęty. Pamiętajcie o tych promocjach na Steamie do 4 stycznia do godziny 19 można naprawdę fajne jakieś tam mapy, dodatki do gier, czy same gry są przecenione, o których kiedyś może marzycie o jakiejś gierce, teraz jest okazja, żeby dorwać taniej. Dołączajcie do nas na Discord, jest szansa pogrania w różne ciekawe kooperacje wspólnie. Także to było tyle ode mnie. Józef, pożegnaj się z widzami.
Nara.
Dobra, pozdrawiamy Was, udanego tygodnia, no i widzimy się już niedługo na kolejnych gameplayach, kolejnych live'ach. Śledźcie na bieżąco, no i będziecie wszystko wiedzieć. Ten rok zapowiada się 2024 mega, mega przyjemnie, naprawdę nie jeden hit ogramy, nie jedna trudność nas spotka na tych mapach, ale wydaje mi się, że naprawdę wystarczy zapiąć pasy i będziemy ruszać na solidną akcję. Pozdrawiam, trzymajcie się, no i hej!